Hej wszystkim, Oliwia z tej strony. Moi drodzy, ostatnio w internecie dzieją się dość niepokojące rzeczy. Pomyślałam sobie, że nagram dzisiaj takiego bardzo luźnego vloga, żeby wam zarysować, dlaczego się zajęłam tym, czym się zajmuję. Ogólnie jeszcze podzielić się różnymi faktami o mnie. No i cóż, po prostu chciałam, żeby to miało taką, wiecie, luźną formę, bo naprawdę, no, domyślam się, że też dla wielu osób ostatnie wydarzenia są dość stresujące. No to jak zapewne zauważyliście, fakt numer jeden, zajmuję się nie tylko psychologią, ale też neuronauką. I ogólnie do zajęcia się neuronauką przyczynił się fakt, że choruję na ultrarzadką chorobę nerwowo-mięśniową, której nikt nie potrafił zdiagnozować. Sama musiałam szukać diagnozy, różnych metod leczenia i tego typu rzeczy i samej myśleć na przykład, z kim to jeszcze skonsultować, i tak oto narodziło się zainteresowanie neuronauką. Oczywiście postanowiłam, że będę tą wiedzę wykorzystywać do pomagania innym ludziom i wbrew wątpliwościom to wcale nie jest tak, że ja się nią zaczęłam zajmować po pójściu na studia psychologiczne. No nie. Ja neuronauką zajmuję się już siedem lat, odkąd poszłam do szkoły medycznej. Tam, jak zapewne wiecie, przeprowadzałam różne badania neuroobrazowe, ale nie tylko, bo ogólnie no, było obrazowanie na przykład też płuc. Pamiętam, że było takie centrum nawet dla pacjentów z tego typu chorobami. No i tam też trzeba przyznać się, wiele nauczyłam i fajne jest to, że po dziś dzień wiem, jak samej sobie opisać badanie obrazowe. Powiem wam, że jak na przykład e, odbieram wyniki swoich badań obrazowych, no to nawet szczerze mówiąc nie patrzę na opis, a po prostu oceniam to, co samej widzę na skanach. No właśnie, było lato i to był taki sezon na wiele owoców. No to słuchajcie tego. Ja z owoców najbardziej lubię wszystko, co jest takie bardzo soczyste, w czym można zatopić zęby. I takie przykładowe owoce to właśnie mango, arbuz, też sok z cytryny, winogrono, truskawki, też borówki amerykańskie bardzo mi zasmakowały w tym roku. No i ogólnie po prostu lubię takie bardzo soczyste owoce. Wcale nie jest tak, że ja psychologią interesowałam się od zawsze, bo jako dziecko chciałam zostać albo maszynistką, albo marynarzem. I pamiętam, że gdzieś mam właśnie w tych albumach, gdzieś było włożone takie moje zdjęcie w czapce marynarskiej, ale wybaczcie mi, w tej chwili nie jestem w stanie go za bardzo znaleźć. Kiedyś może jak będzie okazja, to wam pokażę. Ludzie mają różne lęki. Pamiętam, że przez długi czas bałam się pająków i węży do czasu wystawy terrarystycznej. Natomiast takie stworzenia, które mnie koszmarnie przerażają i które jestem naprawdę wdzięczna, że nie żyją w Polsce, to skolopendry. Ja ich tak nienawidzę, są obrzydliwe, są przerażające, do tego zachowują się często agresywnie w stosunku do ludzi, więc nigdy nie chciałabym spotkać i to jest, myślę, taka moja duża fobia.
Ogólnie zdarza mi się niekiedy pytać w różnych sytuacjach ludzi, czy są na coś uczuleni, na przykład wtedy, kiedy załóżmy daję komuś coś w prezencie, na przykład wiecie, do jedzenia, tak? To zdarza mi się pytać ludzi, czy na przykład nie są uczuleni na dany składnik. Ja sama jestem uczulona na pewne rzeczy, mianowicie roztocza. Oczywiście materiał, z którego robi się rajstopy, wybaczcie, ja szukałam jego nazwy, ale kurczę, jest dość duży problem ze znalezieniem i podejrzewam, że to nawet nie chodzi o sam materiał, a po prostu o mieszankę konkretną. Yy, oczywiście mam bardzo, ale to bardzo silne uczulenie na jad owadów i naprawdę wiem, że zdarzają się tacy ludzie, co na przykład mówią, że a, ukąsił cię komar, co jest w tym strasznego. Uwierzcie mi, że jak wasz organizm tak gwałtownie reaguje reakcją uczuleniową, alergiczną, to naprawdę jest się czego obawiać. No i też czwarte takie uczulenie to wraz z biegiem lat, nie mam bladego pojęcia czemu, ale rozwinęła się u mnie alergia pokarmowa na żurawinę. dwanaście lat życia, bo całą podstawówkę, gimnazjum i liceum spędziłam w Wielkopolsce. Tam właśnie mieszkałam. No i powiem wam, że byłam bardzo niezadowolona, co jest już powszechnie wiadomą informacją w gimnazjum, szczególnie padłam ofiarą prześladowania. I jako że wtedy mieszkałam w naprawdę małym mieście, to praktycznie nie miałam życia i po dziś dzień wracam do niego z naprawdę wielką niechęcią i mam tylko nadzieję, że te osoby kiedyś przejrzą na oczy i się zmienią mimo wszystko. Gdybym z jakiegoś powodu nie mogła już mieszkać w Polsce, nie wiem, stan wojenny czy cokolwiek, to myślę, że bym wyemigrowała do Szwecji, dlatego że uważam, że jest ona naprawdę piękna. Są tam góry, no i co najważniejsze, mieszka tam moja idolka Jonna Jinton, której filmy naprawdę chętnie oglądam. Uprzedzając pytanie, ja kompletnie nie ogarniam języka szwedzkiego, nigdy się go nie uczyłam, aczkolwiek no nie ukrywam, że gdzieś tam powoli staram się wychwytywać jakieś pojedyncze słówka i też myślę, że mimo wszystko wszyscy, gdybym musiała już zamieszkać w tej Szwecji albo po prostu chciała, tak, to po prostu bym się zapisała na jakieś kursy języka szwedzkiego, czy na przykład też zaczęła korzystać z aplikacji do jego nauki. Do wszystkiego, co robię w internecie, mam przygotowane ściągi, na przykład mój bullet journal, bo naprawdę często jak pada wiele terminów naukowych czy tego typu rzeczy, no to ciężko, żeby to wszystko zapamiętać, funkcje jakichś tam e, ośrodków mózgu, ale wiecie, nie tych takich oczywistych typu wzgórze, podwzgórze, kora przedczołowa, tylko naprawdę typu miejsce sinawe albo inne, no to naprawdę warto mieć ściągi, zwłaszcza do tych naukowych vlogów. Jest to bardzo przydatne i w sumie uważam, jeżeli mam być szczera, to uważam jako neuronaukowiec, że my jako ludzkość wiemy naprawdę niewiele na temat ludzkiego mózgu i myślę, że jeszcze nie jedne dane naukowe nieraz nas zaskoczą.
I właśnie, a propos vlogów naukowych i moich wykładów, często przygotowanie jednego chociażby to są długie miesiące przygotowań. I wiem, że to się może wydawać, że na przykład dany wykład albo dany vlog naukowy trwa powiedzmy dziesięć minut, więc tam przygotowanie, nie wiem, parę godzin, dni, tygodni. Ale no nie, to są często miesiące ciężkiej pracy, konsultowania tego, analizowania, wielokrotnego poprawiania, jeszcze zbierania dodatkowych informacji, także naprawdę jest dużo pracy, kiedy prowadzicie działalność naukową w internecie. No i jeszcze jedna rzecz, nie wiem, czy wy też tak macie, bo ja kiedy próbuję założyć słuchawki, ale wiecie, nie te takie większe jak do komputera, tylko te takie mniejsze jak do telefonu, do uszu, to praktycznie zawsze mi wypadają. I szczerze mówiąc, zaczynam się interesować, czy to jest kwestia urody, czy jakby skąd się bierze taka przypadłość u niektórych ludzi. I możecie napisać, czy wy też tak macie, że jak zakładacie słuchawki, to one praktycznie na okrągło wam wypadają i musicie je poprawiać. Przygotowałam dla was jeszcze dwa bonusowe fakty. Mianowicie pierwszy, ja nienawidzę, kiedy ktoś mi mówi na pani. Jakby ludzie, ja w tym roku skończę dwadzieścia sześć lat i powiem wam, że ten zwrot, kiedy ktoś mówi do mnie proszę pani, to po prostu sprawia, że ja się zaczynam czuć naprawdę staro. Oczywiście są takie formalne sytuacje, gdzie jest to niezbędne, na przykład, nie wiem, rozmowa o pracę, albo załóżmy załatwianie jakiejś sprawy w urzędzie, no to wtedy wiadomo, ciężko, żeby ludzie mówili do siebie po imieniu, ale ogólnie ja nie lubię, jak ktoś mi mówi na pani. No i jeszcze drugi bonusowy fakt, no to jak zapewne zauważyliście już po tej dziewiątej części mojej psychologicznej sagi, mam naprawdę bzikę na punkcie kultury słowiańskiej. Niesamowicie mnie ona interesuje i mam już po prostu sto pięćdziesiąt różnych pomysłów, jak celebrować Noc Kupały, także cóż, będę, myślę, tutaj polować albo na jakieś wydarzenie, albo na jakieś fajne miejsce. No, niech no tylko przyjdzie czerwiec, to jeszcze sobie zamówię białą sukienkę i będzie komplet. Także w sumie z takich rzeczy to tyle. Myślę, że i tak dość dużo opowiadam o sobie w różnych vlogach. No też wiadomo, to nie jest wszystko, bo jednak uważam, że nawet kiedy działasz w internecie, masz też prawo zachowywać pewne informacje dla siebie i ja na przykład nie mówię o niektórych moich schorzeniach genetycznych, jeszcze nie czuję się w tym momencie na tyle komfortowo. No aczkolwiek mimo wszystko dzisiaj takie luźne dziesięć faktów plus dwa bonusowe. No, mam nadzieję, że też wam w pewien sposób ten vlog troszkę poprawił humor. No i cóż, zobaczymy, jak też dalej te sprawy w internecie się potoczą. No nic, w tym miejscu będziemy pomału kończyć. Ja się zabieram za montaż tego vloga. Chciałam wam życzyć miłego dnia i na razie.